Cześć, z tej strony Michał Wyciślik.
I Mateusz Kobiec.
Dzisiaj będzie o tym, jak skutecznie kontrolować rentowność i płynność biznesu zarejestrowanego i działającego równolegle w Polsce i Stanach.
To jest podcast To nie Kontroling, w którym opowiadamy o kulisach szybko rosnących firm. Rozmawiamy o pozyskiwaniu finansowania, KPI-ach, raportowaniu, budżetach i decyzjach, które naprawdę mają znaczenie. Gościmy też founderów, którzy dzielą się swoją drogą w budowaniu biznesu. Dzielą się swoimi doświadczeniami, błędami i tym, co naprawdę działa.
Ile razy słyszeliście, że prawdziwy startup musi być w Delaware, albo że bez spółki w Stanach nie dostaniecie finansowania? A może sami borykacie się z wyzwaniem, jaką tak naprawdę macie marżę na produkcie, skoro koszty są w Polsce, a przychody spływają do Delaware? Albo jak naprawdę wygląda wasza płynność, gdy pieniądze krążą między dwoma kontynentami? Dzisiaj zmierzymy się z tym tematem i podpowiemy, jak najlepiej można zarządzić kwestią kontroli finansów i biznesu działającego w Polsce i Stanach. Mateusz, o co chodzi z tym Delaware? Po co to w ogóle?
Najczęściej możemy się spotkać z dwoma powodami. Pierwszy jest taki, że po prostu jako startup mamy strategię na to, żeby mocno działać na rynku amerykańskim. Chcemy się tam rozwijać. No i co do zasady jest to wtedy znacznie prostsze, bo sprzedaż dla klienta amerykańskiego pod spółką amerykańską jest łatwiejsza. Jest to jakiś atut w procesie całej sprzedaży. Zresztą to często obserwujemy na wielu startupach i na startupach, które też obsługujemy. Drugi powód jest taki, że w momencie, kiedy na przykład pozyskaliśmy jakąś pierwszą rundę tutaj w Polsce i zastanawiamy się nad tym, czy pozyskać może kolejną rundę finansowania, ale na przykład już z zagranicznymi podmiotami, szczególnie ze Stanów, to faktycznie otwarcie takiego podmiotu, w tym Delaware, może być w tym procesie pomocne. Delaware pewnie jest takim najczęstszym wyborem z racji tego, że jest po prostu bardzo prosto tam uruchomić spółkę. Wiąże się też z bardzo małymi kosztami jej prowadzenia, natomiast pewnie można by wziąć pod uwagę założenie też spółki w innych stanach.
A to kiedy Delaware ma sens, a kiedy to będzie przerost formy nad treścią, w sensie z perspektywy finansowej?
Okej, to może na początku, kiedy ma sens? Myślę, że przede wszystkim ma sens, kiedy faktycznie albo już, albo za chwilę będziemy starać się pozyskiwać finansowanie od VC, które są zarejestrowane w Stanach, albo po prostu są globalnymi funduszami. Myślę, że wtedy to będzie łatwiejsze. Zwykle też tam właśnie na tego typu spółki chcą przelewać swoje rundy finansowe. Drugim dobrym pomysłem jest, gdy faktycznie chcemy mocno nastawić się na sprzedaż dla klientów amerykańskich, przede wszystkim dla produktów, które na przykład sprzedajemy enterprise'om albo firmom, albo załóżmy innym firmom, które są z tak zwanej starej ekonomii. Wtedy taki atut, że mamy zarejestrowaną spółkę także w tym regionie, no jest gdzieś tam atrakcyjny w całym procesie sprzedaży, czy po prostu może pomóc albo nie być jakimś deal breakerem.
Ale to faktycznie tak jest, że te fundusze, które są po prostu działają w Stanach, wolą mieć tę swoją inwestycję w spółkę, która jest również w Stanach. To jest kwestia bezpieczeństwa czy jakichś innych rzeczy?
Partnerem odcinka jest incro, gdzie pomagamy szybko rosnącym firmom poukładać finanse, dostarczając automatyczne raporty, wspierając w ustalaniu KPI, budżetowaniu i prognozie. Znamy branżę VC od środka, a nasz zespół tworzą doświadczeni seryjni przedsiębiorcy. Jeśli chcesz mieć pełną kontrolę nad finansami swojej firmy, sprawdź incro. Teraz wracamy do odcinka. Myślę, że jest to kwestia bezpieczeństwa. Jest to praktyka, z którą często się można spotkać. No, można, może niekoniecznie fundusz VC, no ale najbardziej typowy przykład, czyli dostanie się do akceleratora YC. No tam nie tylko, że mamy zdefiniowane, że siedzibę później mamy założyć w Kalifornii, ale pieniądze z tej pierwszej rundy, czy no tak, pieniądze z tej pierwszej rundy trafiają na konkretne konto bankowe też w konkretnym i określonym banku z góry przez nich założonym. Więc myślę, że jest to już taka praktyka, którą te większe i te topowe fundusze raczej sobie już w jakiś sposób utarły i faktycznie to trzeba się tam z nimi spotkać.
To ładne. No to w takim razie, kiedy Delaware niekoniecznie ma sens dla ciebie?
Myślę, że przede wszystkim w momencie, kiedy po prostu nas to defokusuje.
Jeżeli planujemy wyjść na rynek amerykański, ale jeszcze nie mamy nic pod to przygotowanego, to zakładanie spółki w pierwszej kolejności pewnie nie ma za bardzo sensu. I on się naprawdę zakłada bardzo szybko, jest praktycznie, jeżeli mowa o tym Delaware w obecnej formie, bo oczywiście to wszystko mówimy na dzień 24 czerwca 2025 roku, no to jest tam jedna opłata licencyjna, licencja na prowadzenie biznesu tak zwaną, i jest to bardzo proste i szybkie, więc myślę, że nie jest to dobry pomysł, kiedy nie jest to priorytetowe zadanie i faktycznie dopiero później, załóżmy, chcemy się otwierać na ten rynek amerykański. No i drugi powód, trochę pochodny, jeżeli nie chcemy pozyskiwać za bardzo tam finansowania albo nie będzie to dla nas tak bardzo istotne, albo na przykład właśnie ten rynek amerykański nie będzie naszym kluczowym, to myślę, że to nie jest aż tak istotne.
To teraz dopytam o wyzwania finansowo-księgowe w tym modelu Polska-Delaware. Temat struktury holdingowej, no i jej wpływ na finanse, czyli polska spółka jako podwykonawca, a spółka matka w Delaware. Jak to działa, jeśli chodzi o zarządzanie finansami?
To zależy, natomiast warto mieć na uwadze, że jeżeli mówimy o małych podmiotach, czyli nie mamy jeszcze jakiejś dużej skali obrotów, to ta spółka w Delaware tak naprawdę nie za bardzo nam jakoś szczególnie przeszkadza, ponieważ wtedy najczęściej stosuje się taką metodę, gdzie po prostu ta spółka w Delaware, stuprocentowym jej właścicielem jest spółka polska, do określonego obrotu tak naprawdę tam nie jest potrzebna za bardzo jakaś szczególna księgowość i wszystkie dokumenty tak naprawdę możemy trochę traktować tak, jakby były w Polsce. Oczywiście z pewnymi wyłączeniami. Tych zasad jest kilka, o których warto pamiętać i gdzieś zawsze skonsultować. Natomiast faktycznie przy tych mniejszych obrotach to nie jest aż tak istotne. W momencie jednak, kiedy już jesteśmy zobowiązani do tego, żeby na przykład prowadzić tam rachunkowość, cyklicznie rozliczać się z urzędem, wysyłać deklaracje podatkowe, które się wysyła raz do roku akurat w tym przypadku. I co więcej, ta działalność operacyjna biznesu faktycznie jest rozdzielona pomiędzy tymi rynkami, no to ten kontroling staje się trochę bardziej skomplikowany, ponieważ musimy ująć z jednej strony wpływy i wypływy z obu spółek, a z drugiej strony nie możemy pominąć tego, że jest jakaś wymiana czy to pieniędzy, czy przychodów, czy kosztów pomiędzy tymi spółkami.
Trzeba by to dobrze zaprojektować w taki sposób, żeby w łatwy i też taki zrozumiały sposób robić konsolidację tych wyników, no i mieć jakby pełne overview biznesu, a nie coś zdublowane albo wycinek tylko jednej części.
I czy to jest taka konsolidacja zarządcza, czy też na potrzeby statutowe, w sensie do urzędów?
Zależy od etapu spółki. W przypadku tych mniejszych to myślę, że przede wszystkim to jest zarządcza. W przypadku tych większych faktycznie zarówno po stronie amerykańskiej, jak i po stronie polskiej nachodzą na nas dodatkowe obowiązki związane z raportowaniem, choćby do Urzędu Skarbowego czy do odpowiednika Urzędu Skarbowego w Stanach.
Trochę podprowadziłeś pod fajny wątek, o którym funderzy albo nie chcą, albo nie lubią, albo czasami po prostu nie pamiętają. On się nazywa, uwaga, ceny transferowe. Czym one są w tym przypadku i jak zarządzić tym tematem, żeby było bezpiecznie i prawidłowo?
W cenach transferowych chodzi o to, że wymiana pomiędzy spółkami, które są w grupie, mogą mieć między sobą właśnie zależność 100% udziałów. Chodzi o to, aby koszt na przykład danej usługi, która jest sprzedawana do spółki amerykańskiej, był faktycznie rzetelny i rynkowo wyceniony. Chodzi o to, że konkretne urzędy nie chcą od nas sytuacji, w której my jakieś koszty zaniżamy albo zawyżamy, żeby na tym skorzystać podatkowo tutaj w Polsce. Zagadnienie cen transferowych przede wszystkim w finansach dotyczy przygotowania polityki cen transferowych, no ale z drugiej strony też dobrej kalkulacji tego, jakie my usługi albo produkty wymieniamy pomiędzy tymi spółkami, tak żebyśmy faktycznie wycenili ich wartość i odpowiednio raportowali ten koszt albo przychód w zależności od o której stronie mówimy. Te ceny transferowe głównie sprowadzają się do tego, że faktycznie musimy ustalić sobie cenę danej usługi albo danego produktu, po której będziemy wymieniać się. Myślę, że przede wszystkim jednak tu dotyczy ten aspekt usług, bo często to są po prostu, najczęściej to są usługi programistyczne, które są świadczone dla tej drugiej spółki. Tu należy po prostu pamiętać o tym, że z jednej strony i kontrolingowo, i finansowo, i podatkowo, czy tak też regulacyjnie, musi być to dość dobrze przygotowane i taka polityka powinna być uchwalona.
A to działa podobnie jak w przypadku tych cen transferowych w zakresie podmiotów działających na jednym rynku w jednym kraju, czy to są jakieś haczyki dodatkowe, bo działamy pomiędzy kontynentami?
I dodatkowe haczyki powiązane są z tym, no, że urzędy regulacyjne inaczej rozpatrują te elementy i inaczej trzeba się pod to przygotować w Stanach, inaczej trochę w Polsce. Natomiast schemat działania jest taki sam.
Pewnie. To dobra, najbardziej palący temat i trochę temat tego odcinka, czyli jak badać rentowność całego biznesu, biorąc pod uwagę, że przychody i koszty masz realizowane w innych podmiotach, no i z inną księgowością.
Faktycznie jest tak, że dla founderów tą największą bolączką jest to, że mamy pewne rozdwojenie jaźni. Z jednej strony operacyjnie mówimy o tym samym podmiocie. Najczęściej w ogóle dotyczy to wszystko tej samej usługi, tego samego produktu, czy już w ogóle najczęściej tego samego software'u, który sprzedajemy. Różnica polega na tym, że robimy to przez inne podmioty, w innych walutach, przez inne rachunki bankowe i też często przez inne jakieś programy księgowe czy rachunkowość. I ta kluczowa bolączka właśnie polega na tym rozdwojeniu jaźni, bo z jednej strony mamy inne systemy, inne obiegi dokumentów, inne metody księgowania, no i tak naprawdę poszukujemy tego miejsca, w którym znajdziemy to źródło prawdy dotyczące tego, jaki mamy faktyczny performance biznesu. Biorąc pod uwagę, że na tych rynkach osiągamy przychody, no ale też ponosimy tam jakieś koszty. Dobrą praktyką jest przede wszystkim przygotowanie sobie planu kont zarówno po stronie polskiej, jak i po stronie amerykańskiej, choć tak naprawdę w przypadku każdej innej spółki zagranicznej będzie podobny motyw. Dobrego planu kont, który właśnie będzie później w ramach tej konsolidacji bardzo nam ułatwiał ten element tego, że z jednej strony osiągamy jakieś przychody, ale osiągamy koszty i te koszty mogą dotyczyć na przykład innej spółki. Dobrze jest sobie te elementy wydzielić na poziomie planu kont, żeby później ta konsolidacja była bardzo łatwa, a jednocześnie żebyśmy mogli też łatwo udowodnić to, jakie są konkretnie przepływy pomiędzy tymi dwoma podmiotami. Na wypadek jakiejś kontroli, czy wyjaśnienia, czy po prostu analitycznie dla nas ważne jest, żeby właśnie sobie to dobrze i mądrze wydzielić. To, co chcemy szczególnie osiągnąć, no to właśnie ten element, żebyśmy mogli zobaczyć na biznes globalnie. To znaczy są elementy związane właśnie z operacjami, z jakimiś zagadnieniami księgowymi, natomiast nam przede wszystkim zależy na tym, żeby widzieć globalnie, jaki jest nasz stan cash flow i jaka jest jego projekcja, jakie mamy wyniki, jaką mamy rentowność sprzedaży, gdzie i kogo zatrudniamy. I chodzi o to, żeby po prostu dobrze poukładać i mieć pełne overview.
A podobnie wygląda kwestia zarządzania, no i prognozy cash flow, przepływami finansowymi?
To jest w ogóle dość skomplikowany temat, bo te przepływy po prostu gotówki bez jakiejś tam wymiany pomiędzy fakturami tak naprawdę powinny być dla każdego podmiotu zinterpretowane i przygotowane osobno. Bo oczywiście na przykład inwestycję, którą pozyskaliśmy w Stanach, chcielibyśmy też częściowo wydać w Polsce, no i zawsze pojawia się pytanie, jak w takim razie przetransferować to pieniądze i zwykły przelew z jakimś bardziej formalnym tytułem czasem niestety nie wystarcza, więc niestety tu nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi. Zwykle w zależności od tego, jaki jest właśnie charakter tych spółek, jaki jest charakter inwestora, na co dokładnie chcemy wydać te pieniądze, no to tutaj te mechanizmy trzeba pod to odpowiednio przygotować. Często z udziałem podatkowca, który też dobrze się temu przyjrzy, żeby faktycznie nie mieć gdzieś tam później z tym związanych jakichś problemów, czy to wewnętrznych, czy na zewnątrz, gdy właśnie ktoś będzie chciał to skontrolować.
No dobra, to mamy przegadane za i przeciw Delaware. Poruszyliśmy kwestię cen transferowych, rozmawialiśmy też o pilnowaniu całkowitej rentowności biznesu, no i cash flow. Załóżmy, że jestem founderem, który stoi przed wyzwaniem prowadzenia biznesu w Polsce i w Delaware. Jakie miałbyś dla mnie podpowiedzi na sam początek?
Myślę, że przede wszystkim zacząłbym od planu i od zadania sobie pytania, czy potrzebuję już tego podmiotu, czy to może chwilę poczekać. Bo znowu, to jest jakiś koszt czasu, operacji, trochę pieniędzy, natomiast pewnie to nie byłby największy czynnik. Natomiast zawsze jednak otwierając inny podmiot, zobowiązujemy się do czegoś, to też ma swoje określone ryzyka, więc po prostu dobrze to zaplanować. Drugi element jest taki, żeby faktycznie od razu móc się przygotować do tego, żeby mieć to jedno źródło prawdy i właśnie dobrze sobie wydzielić te relacje pomiędzy spółkami. Kto zarabia, kto wydaje, czy są jakieś wymiany pomiędzy tymi spółkami i na jakiej zasadzie. Dobrze jest od razu mieć to dobrze zaplanowane, no i też po prostu zaprojektowane właśnie w tym elemencie księgowości, czy nawet na samym początku po prostu w naszych takich raportach zarządczych. Dobrze jest też od razu wprowadzić sobie dobre oprogramowanie typowe do obiegu dokumentów, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie.
Zwykle po stronie amerykańskiej takie dwa najpopularniejsze rozwiązania to jest albo QuickBooks, albo Xero. W przypadku strony polskiej tutaj kwestia jest trochę bardziej zniuansowana, tych systemów takich dobrych jest trochę więcej. W sensie dobrych, każdy ma jakąś tam swoją specyfikę i pewnie warto zwrócić uwagę na to, co akurat dla nas będzie najlepsze. Natomiast faktycznie dobrze jest sobie od razu zaplanować i dobrze wdrożyć te systemy w taki sposób, żeby one wspierały na przykład właśnie później nam to raportowanie czy dobre księgowanie. Oczywiście też trzeba pamiętać o tym, że no, taka prosta rzecz, no ale parametryzacja na przykład systemów płatności. Tutaj najczęściej, jeżeli mówimy o załóżmy SaaS-ach, wiadomo, że mamy jakieś tam spięcie ze Stripe'em, po prostu to się najczęściej jednak zdarza. Tu też jest element związany z tym, który podmiot za to odpowiada, przejście tych wszystkich procedur i założenie tych kont w taki sposób, żeby faktycznie się to zgadzało. I taki jeden z ostatnich elementów to przede wszystkim jest to, że po prostu musimy mieć porządek w papierach. Z jednej strony właśnie ta dokumentacja dotycząca wymiany czy przychodów, czy kosztów, czyli kwestia tych cen transferowych, o których, Michał, wspomniałeś. Czy już powinniśmy je mieć, czy możemy jeszcze trochę z tym poczekać? Z drugiej strony właśnie przygotowanie procedur pod to, w jaki sposób my chcemy przelewać pieniądze pomiędzy dwoma spółkami, na jakiej zasadzie, dlaczego, no i w ogóle na jakich zasadach. Myślę, że to jest na tyle wrażliwy element, że często na samym początku po prostu chcemy zacząć działać, otrzymujemy jakieś tam pieniądze i chcemy już gdzieś tam inwestować i szybko rosnąć. Warto jest zadbać jednak o ten element i na przykład oddać gdzieś na zewnątrz po prostu zagospodarowanie tym tematem i dobrego zoperacjonalizowanie, jakbym to powiedział. Myślę, że to jest taki zestaw kilku rad, które bym przekazał na sam początek.
I na koniec, bardzo dziękuję, zagadka geograficzna. Czy z Delaware jest bliżej do Waszyngtonu czy Nowego Jorku?
To jest do mnie pytanie, czy do wszystkich słuchaczy?
<laughs> Do ciebie.
Odpowiedzcie w komentarzach. Z Delaware, no myślę, że do Nowego Jorku.
Zależy, jak policzyć i skąd policzyć. Zasadniczo sam stan jest rozległy, ale jeżeli chodzi o Wilmington, to chyba bardzo porównywalnie jest i do Waszyngtonu, i Nowego Jorku, bo tak leży po środku, bliżej chyba jednak Waszyngtonu. Ale tutaj margines błędu jest niewielki. <laughs> Dzięki, Mateusz, za rozmowę.
No tak.
A ty, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, jeśli prowadzisz firmę w Polsce i w Delaware albo w ogóle w Stanach, borykasz się z brakiem jasności w finansach, no i nie wiesz, jak rozliczać usługi między spółkami, albo po prostu czujesz, że tracisz kontrolę, skontaktuj się z nami. Chętnie pomożemy Ci zbudować system, który będzie Twoim sprzymierzeńcem, a nie kolejnym problemem. Możesz nas znaleźć na stronie incro, www.incro.pl albo na LinkedInie. I to już wszystko w ramach tego odcinka. Wielkie dzięki za wysłuchanie do końca. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, na swojej ulubionej platformie koniecznie zalajkuj, zasubskrybuj nasz podcast, no i zostaw nam opinię. To nam bardzo pomaga rozwijać ten podcast. Jeśli interesuje Cię to, w jaki sposób moglibyśmy pomóc w Twojej organizacji, wejdź koniecznie na stronę incro.pl i umów bezpłatną konsultację. W opisie odcinka znajdziesz linki do naszych profili na LinkedIn. Tam więcej materiałów o tym, jak lepiej zarządzać finansami w Twojej organizacji. A tymczasem do usłyszenia. Cześć!
Cześć!